Twórcy Wormsów atakują z zupełnie nową marką. Oto Flockers. Pamiętacie kultowe lemingi? Jeśli tak, to w nowej produkcji studia Team siedemnaście poczujecie się jak w domu. Rozgrywka we Flockers z grubsza polega na tym samym. Oto pod swoje skrzydła dostajemy grupkę kilku owieczek. Naszym zadaniem jest bezpiecznie przeprowadzić przez całą planszę, jeśli nie całość, to przynajmniej zdecydowaną większość naszego stada. Zadanie to rzecz jasna nie jest takie proste, a wszystko zależy od naszego zmysłu pozwalającego odpowiednio zaplanować poczynania oraz błyskawicznej reakcji na zmieniające się elementy otoczenia. Flockers stanowi wyzwanie zarówno dla początkujących graczy, jak i dla starych wyjadaczy gier logicznych opartych na fizyce. Twórcy zawarli tutaj kilkadziesiąt różnorodnych etapów o rosnącym poziomie trudności, a w razie problemów z przejściem kolejnego z etapów zawsze możemy skorzystać z dodatkowych podpowiedzi, płatnych specjalną walutą – kłębkami owczej wełny. Wraz z postępami w grze rośnie liczba wariantów rozwiązania problemów, jakie spotykamy na naszej trasie. Dokonujemy tego za pomocą różnorodnych specjalnych mocy, które znacznie ułatwiają i jednocześnie urozmaicają prowadzone działania. Nie można mieć także większych zastrzeżeń do silnika fizycznego gry, a oprawa wizualna to zdecydowanie robota najwyższych lotów. Napełzające po ekranie owieczki, aż miło patrzeć. Jeśli jesteście fanami ciekawych, nietuzinkowych produkcji, to Flockers powinno zwrócić Waszą uwagę. To naprawdę ciekawa produkcja, w świetny sposób nawiązująca do kultowych lemmingów. Owieczki w tej roli również spisują się wybornie.